Próbny egzamin maturalny z matematyki. Zestaw przygotowany przez serwis Zadania Info. Poziom podstawowy. Jest to pierwszy zestaw przygotowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest to zestaw z drugiego marca. Wszystkie zadania będą połączone w jedną playlistę, ale zadania będą robione grupami. Pierwsza grupa zadań, zadania od jeden do pięciu. Zadanie pierwsze. Liczbą odwrotną do liczby, i tu mam zapisane wyrażenie, jest liczba zero przecinek dwadzieścia pięć do potęgi jedna czwarta odjąć osiemnaście do potęgi jedna druga plus cztery i pół do potęgi jedna druga i to wszystko jest do kwadratu. I muszę pamiętać, może sobie to zaznaczę tutaj, że odpowiedzią nie jest ta liczba, którą tutaj będę wyznaczał, tylko odwrotność tej liczby. Mam to zapisane za pomocą potęg. Do potęgi jedna czwarta, do potęgi jedna druga, do potęgi jedna druga, czyli są to pierwiastki. Mogę zamienić te liczby na pierwiastki i próbować robić działania na pierwiastkach, albo mogę zostać przy potęgach. No, więcej jakby możliwości dają mi działania na potęgach, czyli e, zostanę tutaj przy, przy potęgach i zamienię to na ułamki zwykłe. jedna czwarta do jednej czwartej, odjąć e, osiemnaście, e, dziewięć razy dwa do jednej drugiej plus dziewięć drugich do jednej drugiej i do kwadratu. Dlatego to zamieniłem, że, żeby mieć teraz tutaj potęgi trójki, dwójki, czyli nie osiemnaście i nie cztery i pół. Jedną czwartą zamienię na dwójkę, to jest dwa do minus drugiej i do jednej czwartej odjąć dziewięć do jednej drugiej razy dwa do jednej drugiej i dodać dziewięć do jednej drugiej przez dwa do jednej drugiej. I to wszystko do kwadratu. Czyli mam potęga potęgi, wykładniki się mnoży do minus jednej drugiej, odjąć dziewięć do jednej drugiej, czyli inaczej pierwiastek, to jest trzy razy dwa do jednej drugiej i plus trzy, trzy przez dwa do jednej drugiej i wszystko do kwadratu. Oczywiście ja tego do kwadratu nie mogę podnosić, bo tutaj w nawiasie mam sumę, różnicę, no to wzory skróconego mnożenia mi nie pozwalają, żeby to w ten sposób zrobić.
dwa do jednej drugiej to jest inaczej jeden przez dwa do jednej drugiej. I jeszcze mam na końcu, zmienię kolejność, plus trzy przez dwa do jednej drugiej. Odjąć trzy razy dwa do jednej drugiej i do kwadratu. Te wyrażenia tutaj mam, mogę je do siebie dodać, mam wspólny mianownik, czyli to jest cztery przez dwa do jednej drugiej, odjąć trzy razy dwa do jednej drugiej i do drugiej. cztery to jest dwa do drugiej przez dwa do jednej drugiej, odjąć trzy razy dwa do jednej drugiej i do kwadratu. Dzielenie potęg, czyli odejmowanie wykładników, czyli mam dwa do trzech drugich. Żebym mógł to teraz odjąć, to bym musiał mieć też dwa do jednej drugiej, czyli mam dwa do pierwszej razy dwa do jednej drugiej, bo mnożenie potęg o tej samych podstawach to jest dodawanie wykładników, czyli jeden plus jedna druga. Odjąć trzy razy dwa do jednej drugiej i do kwadratu. dwa razy dwa do jednej drugiej, odjąć trzy razy dwa do jednej drugiej, to jest po prostu minus jeden, dwa do jednej drugiej i do kwadratu. E, Minusa nie będzie, bo jest do kwadratu i jedna druga i dwa to daje dwa do pierwszej, czyli dwa. No ale ponieważ mam mieć odwrotność, odwrotność, czyli jeden przez dwa, no a jeden przez dwa to jest dwa do potęgi minus pierwszej, czyli odpowiedź A. Zadanie drugie, logarytmy. Logarytm przy podstawie jedna szósta z trzech, dodać logarytm przy podstawie jedna szósta pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu sześciu, odjąć logarytm przy podstawie jedna szósta trzy pierwiastki szóstego stopnia z sześciu. Mam logarytm o tej pod-, samej podstawie, czyli mogę te wyrażenia do siebie dodać, logarytmy, czyli podzielić liczby logarytmowane, a potem odjąć, czyli jeszcze raz dodać logarytmy, czyli pomnożyć liczby logarytmowane i odjąć, czyli podzielić liczby logarytmowane. Czyli mam logarytm przy podstawie jedna szósta, trzy razy pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu sześciu przez trzy razy pierwiastek szóstego stopnia z sześciu. Trójki mogę oczywiście skrócić. Tu będę musiał to zamienić na potęgę szóstki, żebym mógł ten logarytm wyliczyć, czyli to jest tak, trzydzieści sześć to jest sześć do kwadratu, czyli sześć do kwadratu i pierwiastek trzeciego stopnia to jest do potęgi jedna trzecia przez sześć do potęgi jednej szóstej. sześć do drugiej do jednej trzeciej, potęga potęgi, czyli wykładniki mnożę, dwa razy jedna trzecia przez sześć do jednej szóstej, logarytm przy podstawie jedna szósta. Dzieląc potęgi odejmuję wykładniki, czyli mam sześć, dwie trzecie odjąć jedna szósta, czyli cztery szóste odjąć jedna szósta, to są trzy szóste, czyli jedna druga. No i teraz to muszę podnieść, to ma być równe x, czyli jedną szóstą do jakiej potęgi muszę podnieść, czyli do x, tak żeby otrzymać, jedno, żeby otrzymać sześć do potęgi jednej drugiej. Czyli tu mam sześć do minus pierwszej i do x jest równe sześć do jednej drugiej, czyli sześć do minus x to jest sześć do jednej drugiej, czyli minus x równe jedna druga, czyli x równe minus jedna druga. Czyli tutaj to wszystko jest równe minus jedna druga. Odpowiedź T. Wartość wyrażenia jest równa. No to wygląda na wzory skróconego mnożenia. E, tylko że to tak można oczywiście podnieść wzory skróconego mnożenia i wyjdzie wynik, ale można to zauważyć wcześniej. E, trzy minus pierwiastek z ośmiu i pierwiastek z ośmiu odjąć trzy, e, to to są, e, mówię o tylko tych w nawiasach, nie o kwadracie, to to są liczby przeciwne. No ale jeżeli podniosę liczby przeciwne do kwadratu, to otrzymam to samo, bo liczby przeciwne podniesieniu do kwadratu są równe. I tu mam odejmowanie tych, tych liczb, a skoro one są równe, to znaczy, że po odjęciu otrzymuję w wyniku zero. I tak będzie oczywiście szybciej. Zadanie czwarte. Klient wpłacił do banku czterdzieści tysięcy złotych na lokatę trzyletnią. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości pięć procent od kwoty bieżącego kapitału znajdującego się na lokacie. Po trzech latach oszczędzania od wartości odsetek doliczonych na tej lokacie pobrano podatek od zysków kapitałowych w wysokości dziewiętnastu procent. I wartość tego podatku jest równa. No to to jest zadanie na procent składany, czyli tutaj z tablic wzór na procent składany. Najpierw wyliczę samą kwotę, którą klient uzyska, czyli to jest kwota początkowa jeden plus oprocentowanie do potęgi, która jest liczbą, ilość, liczbą razy dopisanych odsetek, czyli lokata trzyletnia, czyli do potęgi trzeciej. czterdzieści tysięcy razy jeden przecinek zero pięć do potęgi trzeciej, czterdzieści tysięcy i jeden przecinek zero pięć razy jeden przecinek zero pięć i razy jeden przecinek zero pięć to jest jeden przecinek jeden pięć siedem sześćset dwadzieścia pięć i to razy czterdzieści tysięcy to jest czterdzieści sześć tysięcy trzysta pięć złotych. Tyle wynosi kwota po dopisaniu odsetek. Czyli odsetki to jest ta kwota po dopisaniu odsetek minus kapitał początkowy, to jest sześć tysięcy trzysta pięć, sześć tysięcy trzysta pięć złotych. No i teraz od tego ma być zapłacony podatek, czyli dziewiętnaście procent z sześć tysięcy trzysta pięć, czyli zero przecinek dziewiętnaście razy sześć tysięcy trzysta pięć. sześć tysięcy trzysta pięć razy zero przecinek dziewiętnaście to jest równe tysiąc sto dziewięćdziesiąt siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Czyli jest to odpowiedź B. Zadanie piąte. Dany jest prostopadłościan o krawędziach A B C. Suma długości wszystkich krawędzi tego prostopadłościanu jest sto szesnaście. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu jest pięćset pięćdziesiąt dwa. Dokończ zdanie. Wybierz dwie właściwe odpowiedzi. Dwie właściwe odpowiedzi spośród podanych. No i tak, prostopadłościan A, B i C.
Zależność między długościami, długościami prostopadłościanu. pięćdziesiąt osiem to nie, ale tutaj suma długości wszystkich krawędzi. Czyli tak, mam raz, dwa, trzy, cztery krawędzie B, cztery krawędzie A i cztery krawędzie C. Czyli cztery A plus cztery B plus cztery C jest równe sto szesnaście. Tutaj w niektórych równaniach mam napisane dwa A plus dwa B plus dwa C, a w niektórych mam A plus B plus C. Czyli teraz tak, gdybym to podzielił przez dwa, to mam dwa A plus dwa B plus dwa C to jest pięćdziesiąt osiem i gdybym to jeszcze raz podzielił przez dwa, to A plus B plus C jest równe dwadzieścia dziewięć. dwa A plus dwa B plus dwa C jest pięćdziesiąt osiem. Pasuje. Teraz B. cztery w nawiasie A plus B plus C jest sto szesnaście. Pasuje. A plus B plus C jest sto szesnaście, czyli to tutaj mi nie pasuje. dwa A plus dwa B plus dwa C jest pięćdziesiąt osiem, pasuje. dwa A plus dwa B plus dwa C jest sto szesnaście, nie pasuje. cztery A plus cztery B plus cztery C jest sto szesnaście, pasuje. Czyli zostały mi takie cztery, z tych czterech dwie są poprawne. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu, czyli mam dwie podstawy, dwa A B, dwie ściany boczne, dwa A C i kolejne dwie ściany boczne dwa B C. I to jest równe pięćset pięćdziesiąt dwa. I to jest równe pięćset pięćdziesiąt dwa, czyli już tutaj widzę, mam A B plus B C plus C A jest pięćset pięćdziesiąt dwa, czyli to nie pasuje. Tutaj mam cztery A plus cztery B plus cztery C A jest pięćset pięćdziesiąt dwa, czyli nie pasuje. Tu mam dwa A plus dwa B plus dwa C A, czyli A C jest pięćset pięćdziesiąt dwa, czyli to pasuje. I A B plus B C plus C A jest dwieście siedemdziesiąt sześć. No jeżeli to podzielę przez dwa, to mam A B plus A C plus B C jest dwieście siedemdziesiąt sześć. Czyli pasuje, zatem do tego zadania są odpowiedzi A i B.